Potworniarka przedstawia. Hej, w dzisiejszym odcinku Venus McFlytrap. Poprowadzi moja asystentka. Zacznijmy od góry.
Tak, włosy ma zielone taką
Z różowymi pasemkami.
z różowymi pasemkami.
A tu ma wygolone.
No, a tu ma wygolone.
Tak, taka punkowa fryzura.
Kolczyki ma takie z liści.
Z liści.
Właśnie. Taki, a taki drugi też. No, nie wiem, jak to by wytłumaczyć.
Wisząca gałąź.
A może wodorost?
Może, dobra. Makijaż.
Makijaż ma taki malinowy, jakby to powiedzieć.
Oczy ma niebieskie.
Oczy ma niebieskie.
Usta.
Usta to ma takie białe kiełki i czerwone usta. I tak, ma naszyjnik, taki z wodorosta.
No roślina jakaś. Bolerko.
Roślina. Borerko, to jest taki z jeansu.
Z jeansu. Eko punk.
Eko punk. Taka czacha jak Punkowa.
Punkowa.
A z drugiej strony nic. No, bluz. I tak, bluzkę ma z taką spinaczami, z napisami i z takimi czachami.
Czachami.
I
Spódnica.
Spódni? Nie.
To jest taka narzutka, bo tutaj są już getry. No.
Właśnie. To jest taka narzutka, bo tutaj są getry, a spódnica jest czarna.
Getry w kratkę, różowo-czarne. Ręce.
I ręce ma
Z liściami owinięte.
Z liściami.
Takie jakby bransoletki.
Właśnie.
Tutaj ma takie też liściowe ręce. A drugą rękę, no taką samą.
Taką samą.
Buty. Buty są najfajniejsze, tylko tutaj mi się coś rozwaliło.
Spodnie.
Były już. Buty.
Takie wodorosty, które tu nam spada.
Tak, jeden. Drugi się trzyma. I roślinka z fajną poszką w ogóle. Różowe buty oczywiście.
Różowe buty ze sznurówkami zielonymi. I tu jest taka podeszwa zielona.
Tak, a teraz
Dostałam ją pod choinkę.
Oczywiście. Torebka Venus.
Czekaj. Torebka to jest taka niebiesko-żółta czachowa i takie serduszka i kości.
Mhm.
Ona spokojnie się otwiera. Widzicie? Można schować swojego palucha.
Dobra.
No i tak, serduszko jest czerwone.
No dobra, widzą.
Różowe jest serduszko. Kość jest taka biała i trochę tak jak widzicie jest niebiesko-zielona.
Tak, teraz pamiętnik Venus McFlytrap, który przeczytam. Czytanie mojego pamiętnika może sprawić, że dostanę na ciebie alergii. I znowu głupio, bo tylko jedna strona. Tak, w angielskim jest więcej. Opis Venus McFlytrap. No to ona jest roślinnym potworem, nie dzieckiem roślinnych potworów. Dziś miałam kłopoty przez to, że nie uważałam na lekcji. Nie żebym nie była zainteresowana tym, co mówił pan Huntington, ale po tygodniu chmur i deszczu słońce zaczęło wołać mnie po imieniu. Właściwie to je wykrzykiwało, a ja nienawidzę, gdy słońce na mnie krzyczy. To jest takie niegrzeczne i rozpraszające. A do tego klasa pana Haka jest taka zimna i wilgotna. Doprawdy nie jest to miejsce, w którym upiorka chciałaby zapuścić korzenie. Na szczęście znalazłam odpowiedź na pytanie pana Haka, nawet jeśli na początku nie słyszałam, jak je zadawał. No. I teraz, znowu pamiętnik Venus. I teraz Shirley Ann.
Tak, on ma na imię Shorian.
Shirley Ann.
Jest cały z wodorostu, taki zielony.
To jest roślina.
To jest roślina. Drogi. Tak, oczy ma czarne, jak widzicie. Białą ma zęby.
Tak się do was szczerzy.
Tak, uśmiecha się, nie? Z radości.
Zęby. Tak, chcę was zjeść, wydłubię wam oczy.
Tak. Dobrze, doniczkę ma taką, jak to mówić, czerwoną albo pomarańczową.
Brązową.
Nie.
No dobra, dawaj, dawaj.
No i co by tu jeszcze powiedzieć?
Nie. Przyjdzie do was do domu i wydłubię wam oczy. Aha, to naprawdę. Nie bójcie się, dzieci. Dobra, szczotka i stojak.
I szczotka czarna jak zawsze, bo nie chcą im się robić na przykład inne kolory.
Czarna jak zawsze.
No i
I stojak też.
stoi, ona ma taką kokardkę, oczy, no i nosek. I tu napisane jest Monster High.
Dobra. Dobra, będziemy już kończyć. No to jeszcze coś doda moja asystentka. Pozdrowienie dla
7
Erik.
7 7 7 7.
No tak, dobra, z Monster Plant. No dobra, to pa!